Siema, jestem Marek. Dzisiaj pokażę Wam, jak zamienić zwykłą wodę z kranu w różnej jakości whisky. Pamiętajcie, alkohol jest tylko dla osób pełnoletnich. Przede wszystkim będziemy potrzebować kilku niezbędnych rzeczy. Oczywiście potrzebne nam będzie naczynie, do którego nalejemy wody oraz zegarek, który będzie symbolizował miniony czas podczas przemiany. Ja w tym filmie wykorzystam zwykły Rolex. Teraz zanurzę kilka razy zegarek w wodzie, aby przejęła właściwości królewskie z korony na Rolexie. Kiedy uznamy, że woda przejęła odpowiednie właściwości, możemy przejść do następnego etapu. Kolejnym krokiem jest wystawienie wody na wybrany portal aukcyjny z opisem, że woda posiada właściwości królewskie pozostawione po Rolexie. Moja aukcja już się zakończyła i teraz mam 100 zł, aby kupić jakieś tanie whisky. Pamiętajcie, im lepsza jakość Rolexa, tym lepszą whisky będziecie mogli stworzyć. Pamiętajcie, że to jest jedyny sprawdzony sposób na zamienienie wody w whisky. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapki. Możecie napisać w komentarzu swoje propozycje do następnych filmów. Do zobaczenia.